Ranking przydomków klubów z Premier League, część pierwsza. Oj, to był zdecydowanie trudniejszy ranking do ułożenia niż ten z Ekstraklasy, ponieważ no tutaj tak naprawdę wszystkie dla mnie te nazwy są albo znane, albo ikoniczne, albo bardzo fajnie brzmią. Dlatego musiałem jakoś to sobie uszeregować, jak to układać, no i będę stosował się tak do ikoniczności nazwy, do tego, jak często jest ona używana zamiennie z nazwą klubu i do tego, czy fajnie brzmi. Dlatego dwudzieste miejsce Crystal Palace. Eagles, czyli Orły, no tak szczerze, spoko nazwa, no ale mówię, wszystkie i w pierwszej, i w drugiej części są naprawdę dobre, a tutaj, no chyba nie jest to aż takie kreatywne i aż tyle osób nie używa tego przydomku. dziewiętnaste miejsce w tym zestawieniu należy do Newcastle United i ich przydomku Sroki. Magpies, no nie wiem, tak szczerze, po prostu średnio mi się podoba, nie będę owijał w bawełnę. osiemnaste miejsce, czyli w sumie jakbyśmy układali tabelę ligową, to dalej strefa spadkowa. Brentford, Bees, pszczoły. W sumie fajnie, ale mówię, zobaczycie, co będzie później. Tak szczerze, znałem tę nazwę, znałem ten przydomek, ale nie powiedziałbym, że Fulham to tacy wieśniacy. Ale siedemnaste miejsce mają. szesnaste miejsce, jak i zaraz piętnaste, no nie jest jakieś mega kreatywne, rzekłbym nawet, że jest najmniej kreatywne z całej listy, ale jest dosyć ikoniczne i na pewno wszyscy to znają, czyli Chelsea, The Blues i Liverpool, czyli The Reds. czternaste miejsce natomiast należy do Beniaminka Tractor Boys, czyli Ipswich Town. No jest to jeden z najbardziej kreatywnych i chyba najśmieszniejszych przydomków, jakie słyszałem, dlatego no zasługuje na te miejsce. No i teraz zaczyna się ten problem, o którym mówiłem na starcie, bo wszystkie te nazwy już są albo na tyle dobre, albo po prostu wszyscy ich używają zamiast nazwy klubu. Tutaj macie Lisy, czyli Leicester City. Nad nimi znajduje się Brighton, Mewy, no każdy tak o nich mówi. I jedenaste miejsce, czyli ostatnie, które zobaczycie w tej oto części, należy do byłych mistrzów kraju, mam nadzieję, że nie obecnych, Manchester City. Citizens, obywatele, bardzo fajna nazwa, no właśnie, niby prosta, niby no, Manchester City, Citizens, obywatele, każdy by mógł to ogarnąć. No ale właśnie, prostota też może być piękna. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym rankingu i pamiętajcie, zaobserwujcie, żeby nie przegapić części drugiej.